Witam w nowym odcinku na moim kanale. Moja aktywność na tym wspaniałym serwisie była w ostatnim czasie żadna, jednak tłumaczę to tym, że jest sesja. Kto nie wie, co to jest, to to jest takie święto studentów. W każdym bądź razie zapraszam na film, a w nim dzisiaj przede wszystkim opinia o ostatnim, czyli czterdziestym siódmym odcinku Dragon Ball Super oraz zagadka, informacja, która rozwali nam wszystkim mózgi. To nie jest żaden spoiler, to jest kwestia, która mnie bardzo męczy, no i mój mózg oczywiście również. Zapraszam i życzę miłego oglądania. Ostatnia mroczna zapowiedź tego odcinka była niesamowicie klimatyczna, do tego stopnia, że wzbudziła we wszystkich fanach Dragon Ball i nie tylko ogromne zainteresowanie tą serią. Wkraczamy w nową sagę, w której dzieje się coś, co już się w pewnym sensie działo, lecz Future Trunks jest postacią bardzo lubianą przez szerokie grono fanatyków Dragon Ball. Nie tylko za to, kim jest, ale za to, jak silny był. Tego słowa właśnie użyję, ponieważ nie znamy mocy Trunksa, nie zmieniał się on w Super Saiyanina, więc ciężko jest cokolwiek powiedzieć na ten temat. Ludzie, proszę was, nie płaczcie więcej na temat jego koloru włosów, bo według mnie Trunks wygląda bardzo fajnie i jak widać, to nie jest wada projektu, tylko tak ma po prostu być. Trunks dorósł do tego, że zmienił mu się kolor włosów z fioletowego na niebieski. Jak widać w zapowiedzi kolejnego odcinka, młody Trunks ma fioletowe włosy, a stary niebieskie. Czy ktoś ma z tą kwestią jakiś problem? Bo ja nie. Problemy z kreską mniej więcej się poprawiły, więc nie szukajmy na siłę dziury w całym i nie narzekajmy jak typowy cebulak na tą fajną serię, naprawdę fajną serię. No więc przyszłość pokazana jest w czarnych barwach, wiadomo, miasta poniszczone, Bulma znów gdzieś po kryjomu tworzy specjalne paliwo do wehikułu, no i ogólnie jest bieda, rozpierdziel i tak dalej. Goku czy też Black, jak na niego mówili, kreowany tutaj jest na boską istotę, ponieważ ma boski kolczyk, bo to raczej nie jest żaden kolczyk Potara, chociaż nie jestem pewien. Oraz fakt, że pojawił się niczym właśnie taki Bóg w postaci żywiołu, jako czarne chmury, huragan czy coś w tym stylu. Nie powiem, bardzo mi się to podoba. Muzyka w tym odcinku idealnie wpasowuje się do scenariusza i mrocznej oprawy. Wracając jeszcze do Blacka, to nie wiemy do końca, czy to jest Goku. Oczywiście wygląda jak on i nawet ma głos Masako Nozawy. Swoją drogą ciekawe, czy jest ktoś, kto nie wie, że aktor dubbingowy, który podkłada głos Son Goku i innym postaciom jak Goten i Gohan, to kobieta. Pewnie zniszczyłem takiej osobie dzieciństwo, ale to taki szczegół. Więc wracając, mówią na niego Black. I tak jak ktoś nawet jeszcze dzisiaj napisał mi komentarz pod filmem, pomijając oczywiście te wszystkie słowa jak kur... albo popierd... że to nie jest Goku, tylko Black kur... Moje zdanie na ten temat jest takie, że Trunks, mając szacunek do Goku, którego zna z innej linii czasowej, nie chce nazywać tego złego gościa, który się pojawił e, W jego uniwersum imieniem tak dobrego i wspaniałego wojownika, jakim jest Son Goku, dlatego mówią na niego po prostu Black, kur... Goku i Piccolo kopio w polu. Oczywiście się z tego nie śmieję, bo sam jestem ze wsi, sam pracowałem w polu, więc wiem, jaka to jest ciężka praca, dlatego nie dziwię się, że Piccolo dostrzega tyle plusów takiego rodzaju treningu. Wróciła stara Chi-Chi, jak ostatnio naprawdę była spoko, tak teraz znowu zaczyna wkurzać. Zostaw, że cholerna babo tego Gotena, niech trenuje i niech nie będzie pipą, bo mnie coś normalnie trafi przy oglądaniu Chi-Chi, ale to już tak jest od zawsze w Dragon Ball i chyba będzie musiało tak zostać. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? W sumie nie dziwię się, że Goku był, a potem zniknął. Trenujemy u Beerusa, któremu smakuje sałata. Według mnie sałata jest gorzka, ale co ja tam wiem. Ja nie mogę! Pewnie jakiś niesamowity trening odbywają albo ćwiczą cierpliwość, co pozwoli im na wydobycie swojego ukrytego potencjału, dzięki któremu będą mogli dorównać Beerusowi. Ba! Prześcignąć nawet Whisa. Kur... oni tylko czekali na zupkę. Przyznajcie się, kto tak pomyślał. Dowiadujemy się tutaj, że Zeno to ostatnia najwyższa pozycją postać w Dragon Ball i skończcie niektórzy mówić o tym, że na pewno będzie jeszcze ktoś ponad Zeno. Myślę, że tutaj wystarczający mamy na to dowód, że tak nie będzie. Równie dobrze Akira Toriyama może o tym zapomnieć i pojawi się na przykład król wszystkich królów wszystkiego. Do tego dochodzi kwestia osiemnastu wszechświatów, ale nie mam ochoty rozwijać tego tematu. Poznajemy starą, dobrą Mai, która coś prawdopodobnie czuje do Trunksa i vice versa, a iskrzy między nimi tak, że aż wybuchło. Biedna Mai. Ale i tak efektywniej zginęła Bulma, która się po prostu rozpłynęła. Bardzo mi przykro. Tak na serio to była bardzo smutna scena i naprawdę byłem w tym momencie poważny, ponieważ to anime potrafi mieć genialną fabułę, co było w tym odcinku właśnie pokazane. I tak jak mówiłem wcześniej, z tej czarnej chmury pojawia się Black. Wiecie, co wam powiem? Przewijałem ten moment wczoraj chyba z osiem razy, ponieważ tak mi się to podobało. A inny komentarz jest po prostu zbyteczny. Odcinek był po prostu jak i nazwa tej serii, czyli super. Jakby to powiedzieli Japończycy, sugoi, sugoi. A teraz krótka przerwa na reklamę, potem idziemy do tematu, który rozwali wam mózg. Reklama.
Audycja zawiera lokowanie głupoty i sarkazmu.
Masz problemy życiowe po żarcie Czesława? Kup wegetę i dodaj do rosołu. Kiedy usłyszałem żart Czesława, miałem mdłości, zawroty głowy, problemy ze spaniem, R Z S, H pięć N jeden oraz L S D. Wtedy nagle natrafiłem na tą przyprawę i od razu odzyskałem radość, można tak to nazwać, smak życia. Z Vegetą po prostu smakuje lepiej. Polecam Książę Vegeta. Po reklamie.
A teraz creme de la creme, wisienka w tym odcinku, zagadka, która rozwali ci mózg. Wiecie, że ten świat Dragon Ball, który oglądamy teraz, świat, w którym żyje Son Goku, Vegeta, Beerus, Whis i inni, to jest alternatywna linia czasowa? Zaraz wam to udowodnię, chociaż przepaliłem sobie już dostatecznie przewody w mózgu, ponieważ rozmyślał ze mną na ten temat Mateusz, który jest adminem genialnego fanpage'a Dragon Ball Super Polska. Pozdrawiam oczywiście całą załogę tego Dragon Ballowego statku. Mogę coś na ten temat powiedzieć właśnie dzięki temu, że Mateusz ze mną rozmawiał. Jak mówił sam Trunks, podróżowanie w czasie niesie ze sobą konsekwencje tworzenia się alternatywnych linii czasowych, dlatego po powrocie do swoich czasów wszystko było po staremu. I właśnie przez podróż w czasie Trunks utworzył naszą linię czasową, którą oglądamy. Wiem, że trudno to pojąć, ale tak prawdopodobnie jest, bo ja oczywiście nie, nie mogę potwierdzić, że tak jest i tak myślał Toriyama i tak na pewno jest, bo ja tak powiedziałem, żeby tak nikt nie pisał mi w komentarzach, bo normalnie będę kurde wywalał. Linia czasowa Trunksa i nasza jest tak jakby wspólną rzeką, która podczas y, pojawienia się Trunksa rozdziela się na dwie części, tą prawidłową, w której wszyscy giną, oraz tą, którą my znamy i oglądamy. I ten dziwny uczuć, kiedy dowiadujesz się, że jesteśmy alternatywą. Wiem też, że była inna alternatywna linia czasowa stworzona przez Komórczaka, który zabił Trunksa i przybył do naszych czasów. Więc tutaj nasuwa się kolejne pytanie, który komórczak pochodzi z której linii czasowej? Już tłumaczę. Pierwszym komórczakiem, który zginął, był komórczak z naszej linii czasowej, czyli ten mały gagatek w słoiku w laboratorium doktora Gero, którego zabił Cox Krillin. Nie będę mówił Kuririn, bo macie z tym niektórzy problemy. Kolejnym komórczakiem, który zginął, był Perfect Cell, który pochodził z tej drugiej alternatywy powstałej podczas zabicia Trunksa, kiedy ten chciał wrócić, pochwalić się naszym bohaterom, że pokonał androidy. A trzeci komórczak, który zginął, to był ten z linii czasowej Trunksa, który chciał przejąć wehikuł, jednak Trunks o tym pamiętał i go zabił, ponieważ komórczak z tej drugiej alternatywnej linii czasowej powiedział mu, że zabił Trunksa ze swojej linii czasowej. Wiem, mi też mózg skwierczy. Kolejne pytanie. Jak powstał Black Goku i czy pojawi się również w naszej linii czasowej? Tego nie wiemy, możemy się tylko domyślać, jednak czy pojawi się w naszej linii czasowej? Czy pobyt Future Trunksa to będzie nie tylko prośba o pomoc, ale również ostrzeżenie przed kimś takim? A skoro ma się ktoś taki pojawić, to będzie to Goku, który stanie się zły? Czy może jakiś demon, czy kopia naszego bohatera? Jest tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. A chciałbym znać odpowiedzi na wszystkie te pytania. Liczę na Was w komentarzach. Dziękuję bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie kciuka w górę w takim razie oraz subskrypcję kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku.